Czy miła osoba, taka wiecie, ciepła, opanowana, może być manipulatorem, czy może być toksyczną osobą, tym złym człowiekiem? Jeśli tak, to pewnie tym bardziej trudno jest nam odejść od takiego manipulatora. Cześć dla nowych osób, mam na imię Beata, więc zaobserwuj mnie, jeśli masz ochotę uzyskać więcej informacji na nurtujące Ci pytania. Dzisiaj jedno z nich, czyli dlaczego tak trudno jest nam odejść od osoby toksycznej, narcystycznej. Może oczywiście znasz takie uczucie, że jesteś w relacji, która boli, ale nie potrafisz odejść i mówisz sobie, to nie może być aż takie złe. Może jednak ja przesadzam, ale manipulacja właśnie tak działa. Czyli zniekształca Twoją perspektywę i sprawia, że wierzysz bardziej jemu niż sobie. Manipulator, kochani, to nie jest zawsze ktoś, kto krzyczy, jest brutalny. To jest często ciepła osoba, opanowana, która dla Twojego dobra zaczyna za Ciebie decydować. A Ty krok po kroku tracisz zaufanie do własnych odczuć, do własnych myśli, do własnych decyzji. Nie odchodzisz od takiej osoby, bo przestajesz wierzyć w swoją prawdę, w to, że Ty dasz radę. Ale chyba najbardziej nie wierzysz w to, co tak naprawdę się dzieje i w to, że jak to jest możliwe, że ktoś nie kocha Ciebie, skoro jesteś dobrą osobą, nie kocha waszych dzieci i zachowuje się jak zwyrodnialec. Wtedy trudno jest uwierzyć w odzyskanie siebie, w wolność i swój spokój. Jednak chcę Ci dzisiaj powiedzieć, że możesz to zrobić, możesz odzyskać siebie. Kiedy zaczniesz od może ważnego pytania, czy ja sobie ufam? I to jest ważne pytanie, które chcecie może zadać sobie, a może chcecie dać się zaprosić na konsultację online ze mną. Jeśli czułaś, że utknęłaś czy utknęłaś w trudnej sytuacji, jeśli zmagasz się z problemami emocjonalnymi, Twoim stresem, relacją czy samooceną, to zapraszam Cię na konsultację ze mną. One mogą być i będą z pewnością pierwszym krokiem do odzyskania Twojej równowagi i zrozumienia siebie. To jest bardzo ważne. Podczas takiego spotkania, kochani, ja tworzę bezpieczną przestrzeń, w której Ty możesz otwarcie mówić o wszystkich Twoich uczuciach, trudnościach i potrzebach. Takie sesje ze mną, spotkania to miejsce, gdzie nikt Cię nie będzie oceniał. Ja Cię zapewniam o tym. To jest Twój czas i w pełni poświęcony na zrozumienie i rozwiązanie Twoich problemów. W trakcie takiego spotkania, terapii, którą prowadzę, Ty zobaczysz swoje źródła trudności, ja pomogę Ci dostrzec wszystkie mechanizmy, Twoje przekonania czy doświadczenia, które wpływają na Twoje życie, na Twoje decyzje. Podam Ci też narzędzia radzenia sobie z wyzwaniami, więc nauczysz się, jak praktycznie zastosować techniki, które mają pomóc Ci lepiej radzić sobie ze stresem, trudnymi emocjami czy konfliktami.
Będę też na pewno dla Ciebie ogromnym wsparciem w budowaniu samoświadomości, więc zrozumiesz na przykład swoje potrzeby, które często są nieuświadomione. Zrozumiesz swoje granice i swoje wartości. To też pomoże Ci podejmować zdecydowanie lepsze decyzje w Twoim życiu. Więc będziemy pracować w wielu obszarach. Nad zdrowiem Twoim emocjonalnym nauczę Ciebie radzenia sobie z lękiem, z depresją, złością czy poczuciem pustki. Będziemy pracować w relacjach międzyludzkich, więc powiem Ci, jak się ze sobą komunikować, jak budować zdrowe granice i rozwiązywać konflikty, które się tworzą. Będziemy też pracować nad Twoją samooceną, więc wzmocnisz pewność siebie, zrozumiesz własne wartości i uwolnisz się od samokrytyki. Więc ja nauczę Cię, jak radzić sobie ze stresem, jak budować równowagę, na przykład między pracą a Twoim życiem osobistym. Będziemy pracować też z traumą i tymi trudnymi doświadczeniami, które w Twoim życiu miały miejsce. Ale po to, żeby je zrozumieć, przepracować te bolesne przeżycia z przeszłości, żeby one nie stanowiły tej większej części Twojego życia. Więc wspólnie będziemy odkrywać Twoje na przykład mocne strony, Twoje cele, kierunki rozwoju, by budować Twoje życie bardziej satysfakcjonujące. Więc jeśli masz ochotę, ja zapraszam serdecznie do spotkania ze mną. To jest, uważam, że super rzecz w tej chwili, że możemy spotykać się z terapeutą z dowolnego miejsca na świecie. Wystarczy nam do tego spokojna przestrzeń i dostęp do internetu. Tak jak teraz, pada deszcz, jest ciepło, jestem w ogrodzie i za chwilę zaczynam spotkanie z moją klientką. Więc Twoje bezpieczeństwo emocjonalne, na którym ja będę bardzo mocno czuwać, jeśli Cię zapraszam, to znajdź dla siebie taką przestrzeń i decyzję i napisz do mnie. Ja odpowiadam Wam naprawdę na każdego maila. Nieraz niekoniecznie od razu, ale jeśli tylko uzbroicie się w cierpliwość, to w ciągu 2-3 dni na pewno odpowiadam na każdego Waszego maila. Pod każdym z moich filmów na social mediach znajdziesz do mnie maila. Zapraszam i do zobaczenia.